Witam serdecznie na kanale Deserek TV. Dzisiaj kolejny przepis serii Zdrowo i Dietetycznie. Zamiast zabierać ze sobą do pracy na drugie śniadanie herbatniki ze sztucznymi dodatkami, ja proponuję ciasto razowy murzynek z morelową glazurą. Jest to w 100% ciasto pełnoziarniste, bez dodatku tłuszczu, za to wzbogacone suszonymi daktylami oraz suszonymi śliwkami. Ciasto marzenie nie tylko dla tych, którzy chcą zrzucić zbędne kilogramy. Zapraszam na nowy poradnik wideo. Suszone owoce należy pokroić w drobną kostkę, następnie przekładamy je do osobnego naczynia, oprószamy mąką i dokładnie mieszamy. Odstawiamy na bok. Do osobnego naczynia dodajemy wszystkie pozostałe składniki z wyjątkiem morelowej konfitury. Dokładnie miksujemy, dokładnie mieszamy. Następnie dodajemy pokrojone, suszone owoce i ponownie całość jeszcze raz mieszamy. Ciasto przelewamy do średniej wielkości keksówki wyłożonej papierem do pieczenia, wyrównujemy i pieczemy w temperaturze 180 stopni przez 55-60 minut. Ciasto wyjmujemy z formy i pozostawiamy na metalowej kratce do całkowitego wystudzenia. W tym czasie w małym naczyniu podgrzewamy konfiturę morelową, a następnie rozsmarowujemy ją na wierzchu naszego ciasta. Pozostawiamy do zastygnięcia. Po więcej ciekawych przepisów zapraszam na naszą stronę www.deserek.tv. Do zobaczenia w kolejnym słodkim odcinku.